Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiamy Mitsubishi Outlandera z dwa tysiące osiemnastego roku. Tutaj auto z silnikiem dwa i cztery litra o mocy stu sześćdziesięciu sześciu koni. Została tutaj zamontowana instalacja B R C sq trzydzieści dwa O B D. Pokażmy jej poszczególne elementy. Tutaj mamy komputer do instalacji gazowej z jego podłączeniami. Tutaj widzimy wtryskiwacze gazowe, filtr fazy ciekłej, reduktor, filtr fazy lotnej. I tak, spalanie benzyny w takim aucie jest około jedenastu litrów, po montażu L P G mamy spalanie na poziomie około dwunastu do trzynastu litrów, czyli oszczędzamy na każdym tysiącu kilometrów blisko trzysta dziesięć złotych. Dla porównania koszt przejechania na benzynie tysiąca kilometrów jest to pięćset pięćdziesiąt złotych, na L P G już będzie to tylko dwieście czterdzieści. Przejdźmy teraz do wnętrza. Przełącznik w aucie został zamontowany po lewej stronie z wykorzystaniem zaślepki. Wlew gazu mamy pod klapką, jak widzimy mamy tutaj pełnowymiarowy wlew i zbiornik. Zbiornik w aucie jest pod spodem, miejsce koła zapasowego. Tam mamy zbiornik pięćdziesięciotrzylitrowy, co daje nam około czterystu trzech litrów gazu i zasięg blisko trzysta sześćdziesiąt kilometrów. I tak, podsumowując, cena zestawu czy instalacji B R C sq trzydzieści dwa w tym konkretnym aucie jest to koszt trzy tysiące dwieście złotych i zwrot następuje po około dziesięciu tysiącach trzystu kilometrów. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.